Ogólnie widzowie, please, dajcie tego suba, no, bo chcę mieć 1000 subskrypcji, chcę mieć ten kod, no bo właśnie zrobię mapę parkour, a żeby ją zrobić, muszę mieć 1000 subskrypcji i mieć kod twórcy, więc please subskrybujcie. No proszę was, subskrybujcie mój kanał, wszyscy co to oglądają. Subskrybujcie mój kanał, please, nawet wam pokażę tą mapę, ale proszę subskrybujcie to, subskrybujcie mój kanał, bo chcę opublikować ten parkour i w ogóle chcę mieć kod twórcy, więc proszę was. To może pokażę wam ten cały parkour, bo on jest krótki, ale no robiłem go długo nawet, no długo go robiłem. Dobra. Nie, nawet jest bardzo dobry, nie da się nic niszczyć. Zaraz sobie zobaczycie, jak go przejdę. Oczywiście. Kurde. No więc subskrybujcie, w ogóle udostępniajcie mój kanał wszędzie, gdzie można, żeby po prostu mnie zasubskrybowali, no. Więc ja przechodzę ten mój parkour. Jakbyście mi nie wierzyli, że to jest mój parkour, to ogólnie no, widzieliście to nawet na początku filmu, że to jest jakby moje, co nie? Dobra, to jest akurat dopracowane. W sensie dopracowana jest ta mapa. Ogólnie. Dobra, teraz ten poziom. Ona jest taka krótka na, nie wiem, na rozgrzanie jakieś, co nie? Jak gracie jakiegoś parkoura dłuższego, to ona jest taka dobra na rozgrzanie się. Dobra, o, teraz to. Więc proszę, subskrybujcie, mówię, nie wiem, który mówię teraz, ale subskrybujcie w ogóle, wszystko róbcie, co jest dobre. Teraz to. Lotniarz, o, jest. Dobra, ja to szybko postaram się, no, szybko postaram się to zrobić, widzowie. Więc proszę, subskrybujcie. Dobra, pyk, no czemu, ej, spacja mi nie działa? Jak w kolejnym odcinku, jak robiłem parkour w Minecrafta. O, dobra, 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 dobra. O, jest. Jakby teraz... O, no, widzowie. Widzowie, właśnie tak jest.
Jestem, dobra. Kurde, no. I tutaj już jest taki... No tutaj jest akurat już takie no trochę ciężej. Można to tak powiedzieć. Ja tutaj sobie poskaczę. Nie, bo to już jest gotowe. A to jest akurat bardzo ciężkie. No weź to zbejtuj. No co? Ogólnie chyba nie da się budować. Tak, nie da się budować. Nie. <laughs> Ale chyba tak się będzie dało, jak będę kucał, co nie? Chyba. No nie, no. Super się nie da. Chyba mi się rozpędzić. Co nie? Stąd na przykład. Dobra. No trochę. Tak trochę. Za wolno bym powiedział. Tak średnio bym powiedział, średnio. Dobra, widzowie. Oto ten... Nie, źle. Myślałem, że wpadnę w to, jednak nie wpadłem. Dobra, stąd się rozpędzimy. Teraz sobie skoczymy. No, a teraz w to wpadłem. No. Teraz sobie muszę lód nabrać. Dobra. I lecimy teraz do... To jest akurat bardzo ciężki poziom. No jak ja go ledwo co robię. Dobra, teraz powoli. Ty. To jest ostatni trap. Nie. Nie, prawie. Prawie, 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 widzowie, to było. Prawie to mieliśmy. Dobra, teraz już łatwo się tak można powiedzieć. Nie! O nie, mało czasu zostało. No, bo muszę jeszcze z czasem popracować, widzowie, na tej mapie. No dobra, no to proszę subskrybujcie, no i to będzie cały odcinek. Cześć, siemanko. W sensie to tam dalej są poziomy, ale cześć, siemanko i elo.